Cześć. Jeśli widzisz ten film, to znaczy, że przychodzę do Ciebie z odpowiedzią na Twoje pytanie bądź Twoją intencję. I zobaczmy, co Twoje wyższe ja ma Ci teraz do powiedzenia. Zobaczmy, jaka karta tutaj wyjdzie do Ciebie. Coś tu chciało wejść. Hmm. Okej. W odwrocie wyszła karta mm, takiego dobrodusznego darczyńcy. Mm, I jesteś teraz w takim miejscu trochę może zagubionym. <laughs> Trochę może takim właśnie, że sobie tak dryfujesz, jak tutaj w tej karcie y, jest to powiedziane, pokazane. Y, I ten odwrócony darczyńca jakbyś tak, no właśnie, ta, ta szóstka denarów, to jest dawanie i branie jednocześnie. Więc tutaj na początku mi się rzuciło takie trochę zachwianie rozumienia tego prawa wszechświata. Już tłumaczę, o co chodzi. Że być może czegoś teraz nie doświadczasz, coś, coś zostało ci odebrane i czujesz takie, jak to, jak to jest, że, że ja ciągle tego nie dostaję albo wręcz mi zabierają. I tutaj masz taką odpowiedź, że mm, musisz to puścić i tak, <laughs> że po prostu to jest taka, mm, takie prawo wszechświata, że, że ty dostajesz wtedy, kiedy ty też sam dajesz, bądź yy, no tak jakby chciałam powiedzieć też, że jakby mm, nic nie jest twoje, <laughs> że, że tutaj y, przychodzisz na ten świat bez niczego, więc tak naprawdę nic nie jest tak w stu procentach twoje. I, i im prędzej się tego nauczysz, tym, tym prędzej właśnie zaczniesz dostawać te rzeczy, bo zaakceptujesz to, że one nie są twoje i one będą same do ciebie przychodzić, bo ty to akceptujesz, że to jest nie na zawsze, że to jest tylko jakiś moment, że to jest chwila, że tak naprawdę twoje życie to też jest chwila. Więc ty dostajesz to tylko na chwilę i tak.
Mm, dobra. I tutaj w tej karcie też jest o tym, żeby doświadczać życia w tu i teraz, żeby właśnie cieszyć się tą chwilą, żeby nie przywiązywać się do rzeczy, że tutaj jest taka naprawdę głęboka nauka w tym nieprzywiązywaniu się do rzeczy i takie powiedzenie buddyjskie jest y, o tym, że, y, że przywiązanie generuje największe cierpienie, że to po prostu sami my sobie tworzymy to największe cierpienie, tak? Więc tutaj taka myśl też mi przyszła o tym. I tak, przejdę teraz do czytania tych kart, które tutaj mi wypadły. Zaczynamy z kartą świata, więc, więc tutaj jest takie zaproszenie do, do odczuwania, do doświadczania tego, co ci y, przynosi życie, tego, co, co ty dostajesz już, y, już teraz, z czym ty się teraz y, tak stykasz, y, to możesz już to zacząć doceniać, bo to jest dane tobie y, tak, tak bez niczego, tak? Ty coś dostajesz w ogóle dlatego, że jesteś i to też jest takie prawo wszechświata, że czasami po prostu coś dostaniesz i, i korzystasz z tego i nie, nie pytasz, ale jak to, czemu ja to dostałem, przecież ja to nie na to nie zasługuję. No nie, bo, bo ty wiesz, że, że zasługujesz na to, tak? Więc tutaj pomyśl o tym, czy, czy ty czasami nie blokujesz się przed, przed dostawaniem rzeczy, bo, bo jest w tobie takie poczucie, że ty nie zasługujesz. To może być też związane z takim poczuciem. Tak teraz mi przyszło. I jest tu as denarów, <laughs> więc jest przed tobą jeszcze więcej bogactwa, jeszcze więcej tych rzeczy, które ty chcesz mm, przyciągnąć. To wszystko jest dla ciebie. Jeśli ty o czymś myślisz, jeśli o czymś marzysz, to to już tak naprawdę masz w jakiejś innej linii czasowej. Dlatego twoja dusza do tego ciągnie. Pomyśl też o tym, że tak naprawdę najlepszym sposobem na zamanifestowanie czegoś to po prostu czucie się, jakbyś to już miał i to bardzo przyspiesza manifestację. Siódemka denarów i piątka kielichów. I ja myślę, że tutaj jest taki przekaz w tych kartach, żebyś właśnie był wytrwały, że, że tutaj taki spokój cię uratuje i takie nierozpamiętywanie tego, czego jeszcze nie masz albo co straciłeś, tylko cieszenie się właśnie tym, co już masz. Z takich najmniejszych rzeczy. Cieszenie się, bo <clears throat> praktyka wdzięczności otwiera cię na jeszcze większą obfitość w życiu i, i to jest fakt. I to jest po prostu prawda. Dobra, przejdę sobie teraz do, do tych kart.
Czwór, czwórka kielichów, paź buław i rycerz kielichów. Hmm. O czym to jest? I znowu as. Tym razem mieczy. Myślę, że tutaj to jest o tym właśnie, co mówiłam, bo to takie właśnie przetworzenie tej wiedzy, tych wszystkich e, takich prawd e, wszechświata, tych takich e, no trochę zasad, to będzie dla ciebie tak, takim fundamentem do budowania czegoś. Nie wiem czemu, bo tutaj nie ma tej karty o fundamencie, ale mm, tu jest ważny aspekt teraz po prostu w tej czwórce kielichów, żebyś ty sobie to poukładał w głowie, żebyś ty sobie tak pokontemplował to. I hmm, może dlatego mówię, że to jest fundament, bo, bo to jest czwórka i to dlatego się kojarzy z fundamentem. <laughs> Więc kolejne tutaj mam mm, takie oświecenie. Yy, więc myślę, że tutaj musisz sobie wejść w tą energię i tak dokładnie to zrozumieć i to ci przyniesie więcej jeszcze rozumienia, ale takiego bardziej czucia właśnie, bo, bo tutaj paź buław, on mówi o uczeniu się, ale on się uczy poprzez doświadczanie, więc na pewno poprzez czucie i nie taką suchą teorię. Więc tutaj musisz doświadczyć tego na własnej skórze, doświadczyć po prostu tych prawd, doświadczyć tego, co ci przyspieszy tą manifestację. Więc spróbuj, spróbuj się odciąć emocjonalnie od jakiejś tak na razie małej rzeczy, żebyś tak sobie właśnie to poćwiczył. Hmm. Rycerz kielichów tu jest i as mieczy, więc, więc to jest dla ciebie nowy, nowy obszar do poznania, nowe pomysły takie przyjdą ci, nowe rozumienie ci tutaj przyjdzie tych rzeczy, jak tak puścisz to, jak sobie właśnie tak w takim zaufaniu tak dasz sobie to podczuwać. I myślę, że to, to rozpali w tobie taki wewnętrzny ogień, <laughs> jak tutaj król buław sobą reprezentuje, że być może ty nawet się staniesz takim mistrzem manifestacji dzięki temu, <laughs> że tutaj odwrócisz tak zupełnie tego, tą pierwszą kartę, która tutaj wyszła w takim właśnie odwrocie, że, że ty właśnie będziesz dawał ludziom i przez to będziesz dostawał więcej, bo o to tak naprawdę tutaj chodzi. I zobaczmy, co tam jeszcze chce mi wyjść z tych kart.
Okej, no piękne, koło fortuny wyszło. Hmm. I tak, piątka buław też wyszła. Więc będzie dużo takich rozpraszaczy i będzie dużo różnych takich sił, być może jakichś innych y, opinii ludzi, tak, którzy będą ci mówili, co za brednie, albo kto to widział, żeby, żeby w coś takiego wierzyć. Ty w ogóle się tym nie przejmuj, bo twoje życie dzięki temu wywróci się do góry nogami w takim pozytywnym sensie. No i właśnie będzie to odwrócenie, o czym, o którym mówiłam wcześniej w stosunku do tej karty. To będzie, to jest zmiana Twojego postrzegania. Wyciągniemy sobie jeszcze karty wyroczni. Zobaczmy, co tam, co tam chce wyjść z tych kart. Czy coś w ogóle chce wyjść? Coś chciało wyjść, dobra. Dzika kobieta. No więc bądź jak dzika kobieta, czyli w takim totalnym czuciu, totalnym takim płynięciu, bez, bez kwestionowania rzeczy, bez tej energii mieczowej, bez, bez żadnej logiki i tak nastaw się na to, że, że ty to już masz, że, że ty po prostu płyniesz i nastaw się na, na odczuwanie wszystkiego, bo mm, być może też powinnaś bądź powinieneś tak e, popracować nad taką uważnością swojego ciała, co ty w danym momencie czujesz i mm, tak na, nazywać te emocje, które czujesz, że w ogóle traktować je na poważnie, <laughs> że to jest twój drogowskaz i dawać sobie rzeczy, które teraz potrzebujesz, bo o tym jest też y, ta karta. Być może też gonisz za takimi rzeczami, których ty tak naprawdę nie chcesz, dlatego one ci się nie, ma- nie manifestują i ups, i to też może być takie właśnie taka nieuświadomiona blokada. Dobra, jeszcze jedną kartę weźmiemy. <clears throat> No więc wyszła karta strzały i ona mówi o tym, że jeśli coś ma do ciebie przyjść, to i tak przyjdzie i, i to naprawdę w szybkim tempie i tak jak ta strzała, tak? Więc y, musisz tak y, na pewno wczuć się w swoje ciało i mm, zastanowić się, czy, czy ty tak naprawdę tego chcesz, bo tutaj się właśnie taki wątek teraz otwiera i tutaj jest takie inne spojrzenie na, na twoją manifestację. Wcześniej rozmawialiśmy o tym, że <laughs> jak w ogóle to wymanifestować, a tutaj jest trochę takie hmm, kwestionowanie, ale z takiego hmm, punktu widzenia właśnie jak ta dzika kobieta, czyli hmm, po prostu ona się nie zgodzi na coś, czego nie chce, ona w ogóle nie pomyśli o tym, że na przykład e, wszyscy tak mają, to ona też musi, bo no ona wie, że, że tego nie potrzebuje, więc tutaj jest takie, takie myślenie też. I zastanów się, czy ty w ten sposób też nie patrzysz. Dobrze, dziękuję Ci za to czytanie. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Cześć!
Dziękuję Ci, że jesteś. Jeśli podoba Ci się to, co robię, to zachęcam Cię do wspierania mojego kanału. Odblokujesz tym samym dostęp do większej ilości filmów z przesłaniami z kart.